Witam was bardzo serdecznie z tej strony MasterOfEverything, a to jest obiecany wam wczoraj w moim vlogu powitalnym Roblox. Gramy na jednej z moich ulubionych map, chyba Speed Run 4, o ile pamiętam. I polega to na tym, że to taki typowy parkour, zresztą zaraz zobaczycie. Nie wiem, przez linię. I patrzcie, jak nasz bohater tutaj leci. Trzeba tutaj przechodzi przez wiele map. Kurde, 17. <coughs> No i nie można dotknąć ziemi, bo się rozpada nasz bohater. Chcę włączę pierwszą osobę, tak mi się lepiej gra. No i lecimy. <laughs> Bum. Żeby wskoczyć. Hop. Hop. Idziemy. Hop. Zakręcić. Wow, kurczę. Nie, dało radę, dało radę. Hop. Zatrzymam się. Hop. Wydaje wam się to łatwe pewnie, jak to oglądacie, ale wierzcie mi, wcale łatwe to nie jest. Trzeba... Tak, doszedłem. Drugi level. Plażowy. Lecimy. Kurczę. Duża brawka dla mnie po prostu. Master parkour. To po prostu mały czas ten do lądowania. Hop, hop, hop. Tak jak mówiłem na vlogu, następny film, po tym oczywiście, po Robloxie, pojawi się najprawdopodobniej za tydzień w niedzielę, bo w sobotę mam coś zaplanowanego, ale nie powiem wam co. Jest to moja sprawa prywatna. Shit. Ale uwierzcie, trudno jest. Bardzo trudno. Lecimy jeszcze raz. Kurde. Nie rozumiem tych cholernych wszystkich, tych. Okej, lecimy. Jedziemy. Kurde! Nie mogę skoczyć, mi się spacja buguje. I lecimy teraz. Run, Forrest, run! Żeby się przydało w Movie Makerze wkleić dźwięk Run, Forrest, Run, kiedy będę to montował, ale może wkleję, może nie. Może mi się będzie chciało, może nie. Level jest tu chyba 28, o ile pamiętam, a to jest dopiero drugi. Ja grałem kiedyś, to przeszedłem do chyba 25. Kurde, przeskoczyłem! Shit. Ile mam punktów? 303. Najlepszy jest ten Conor, ma 508. Nie wiem, czy są punkty. Jest time played, czyli mam średnio czasu, który zagrałem, bo jestem tutaj. Bo najpierw przyszedł Konrad i Star stoi, później przyszedłem ja. Stare konto, dlatego się nazywa Matrok 15. I jestem guest.
Muzy nie będzie pewnie słychać, bo mówię, kurde, nie mam mikrofonu, żeby nagrywać też dźwięki, ale może Fraps nagrywa dźwięki, więc coś się zsynchronizuje z tym, coś się zrobi. Nie mam stopera, więc moim wyznacznikiem czasu będzie głos, jaki nagrywam dyktafonem w telefon. Okej. Nagrywam to rano, dopiero co wstałem, dopiero co zjadłem śniadanie. Więc tak jakby na trzeźwo. Okej, lecimy. Jestem po prostu master parkour, bo się zaciąłem na drugim levelu. Graty dla mnie. <clears throat> Dalej jestem chory, nie wyzdrowiałem do tego czasu od wczoraj, od kiedy nagrałem vloga. Muszę to. Tak! Trzeci level mnie, pamiętam, wykończył kiedyś. Ma fajną muzę. Jeżeli Fraps nagrywa dźwięki, to się uda wam posłuchać tej muzy. Level jest wnerwiający, a ma fajny soundtrack. Kurde! Ale to wyszło po prostu. Wiem, że ten level jest wnerwiający. Nie umiem w niego grać. Kurczę. Z pierwszej osoby się trochę trudno gra. Tak się średnio. Więc wolę sobie pierwszą osobę zrobić, niżeli tak grać. Okej. Nie ma tu żadnych jakichś takich normalnych soundtracków. Są głównie jakieś remiksy, techno i dubstep. Tak, nie ma tu. Nie, jak już powiem dubstepy, to od razu, o, ale fajnie będzie Skrillex. Nie, Skrillex, na Skrillexa możecie nie liczyć. O, okej. Ten fragment mnie wykańczał. Kurczę! Przeskoczyłem! Z tego co widzę na Frapsie mam 18 FPS-ów, więc liczę, że w miarę płynnie. Dobra, goście są ten sam level co ja. Sorry, że tak czasami mam takie jakby zwiechy, ale trzeba się skupić na tych parkurach. Dobra, lecimy. Jump. Jump. Tak, działa. Trzeba tego docisnąć. Tak! Trzeci level. Czwarty. Ten soundtrack jest akurat fajny. To jest chyba jedyny, który jakkolwiek nie przypomina ani techno, ani dubstepu. Ale level jest za to diabelsko trudny.
Zobaczę na tabelce. Sobie ją rozciągnę. Ale się nie mylę, to jest piosenka Coldplay, czy jakoś tak. Lecimy. Lecimy. Hop. Hop. Tak. Wyszło. I bum. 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 Kurczę. <coughs> Znowu mi tutaj spacja nie chciała zaskoczyć. Cat Donut. Okej, no to lecimy. Bylebym teraz... Nie chcę tutaj filmu przedłużać, żeby przez moje zbytnie lamy. Myślę, że tak dobijemy tak do 8 levela i skończymy nagrywanie. Mówię, no jest dopiero 7 minut nagrywania, więc... Czwarty level, a 7 minut nagrywania to... Dobra statystyki kiedyś zapamiętam, że miałem 2 godziny, żeby przejść trzeci level. Ten, który był przed chwilą. Tam wystarczyło się na chwilę zatrzymać. Ja myślałem po prostu wtedy, że się nie da zatrzymać. Się dało zatrzymać, tylko po prostu z palcem stało i nie mogłem puścić W. Okej, dojść. U. Tak! A wygram. Czuję to w kościach. Teraz tylko się nie, teraz tylko nie. Żadnego failu. Proszę, niech spacja mi się nie laguje. Tak! Nie! <laughs> Tak blisko. So close. Okay, let's try. Że gość już takim tam popyla na levelu 10. Po prostu. Przebiniemy się na level, na którym jestem ja, na levelu trzecim, jestem na czwartym. Przebiniemy się na tutaj levele, bo tu jest coś... Tabelka jest jakaś niedochrzaniona. Więc lecimy. Kurczę. Ja po prostu nie umiem ogarnąć tej prędkości, która jest w tym, bo po prostu ślizga za bardzo ten mój bohater, ta moja... To coś tam mi przypomina ludzika Lego. Wiecie. Jak skończę ten level albo przegram, to wam pokażę. Powiedzcie mi w komentarzach, czy to wam nie przypomina ludzika Lego. Tak jak mówiłem we wczorajszym vlogu, po tym filmie, jak po jego wrzuceniu, przez tydzień nie ukaże się nic, bym mógł jakoś wypromować swój kanał chwilowo. Może poproszę o pomoc innych youtuberów, może się tak zniżę. A może po prostu sam jakoś to wypromuję. Tak.
Kurczę! Shit, zaraz styknie 10 minut nagrywania. Dobra, o, teraz powiedzcie. Tam nie przypomina ludzika Lego. To jest ludzik Lego. Ale dobra, lecimy. Trzeba wygrać ten level. 3 minuty w niego gramy. Ale damy radę. Ale po prostu ten soundtrack mnie tak zarąbiście uspokaja. Tak jakbym chciał zrobić od razu rage quita, ale ten soundtrack po prostu miód na moje uszy. Lecimy. Kurczę! Jeżeli nie będzie za cicho słuchać, to przepraszam, ale mówiłem, że <clears throat> w zeszłym vlogu mówiłem, że nie mam mikrofonu. <clears throat> Będę nagrywał dyktafonem w telefonie, będę to później wrzucał na kompa i synchronizował podczas montażu. Więc trochę pracy mnie czeka niż przy poprzednich filmach z Minecrafta, które upublicznię na 1000 subów. Teraz zrobiłem, żeby były prywatne i teraz jak pyknie mi 1000 subów, shit! Jak mi pyknie 1000 subów, no to je upublicznię na powiedzmy tak 3 dni, o. Przez 3 dni będziecie mogli podziwiać, jak się błaźniłem grając w Minecrafta. Ale teraz, zanim gadamy o przyszłości, o 1000 subów, to się pewnie nie zdarzy w moim przypadku, to lecimy. Siup. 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 Tak, doszedł. Siup. Tak. Tylko tam przeskoczyć. Siup. Jest! Lecimy na level 5. O Jezu, nie, to co? Ale mnie to strasznie denerwiało. Soundtrack ma taki też typowy. A wcześniej był taki fajny soundtrack, chyba, mówię, chyba od Coldplaya. To tak, to teraz mamy takie typowe techno. Aż shit. W fragmencie się lamie. Myślę, że film będzie tak dojdę do 20 minut albo do 8 levela. Wtedy może pożegnam, mówię. Nie będę nagrywał filmików półgodzinnych z takich mniejszych gier jak Roblox. Nawet nie jest grą, tylko platformą do tworzenia gier. Kurczę! Skoro mam plan nagrywać 40 minut, to zostało mi... Nie, czekam, 40, 20. O, dobrze.
Możecie podziwiać, na jej przykładzie możecie podziwiać animacje, jakie są tu robione. Tutaj się nie skacze normalnie, tylko się robi salta. No, lecimy. Gramy. Muszę wygrać ten level. Chociaż ten level wygram się z wami pożegnam. Bo nie chciałbym przynudzać specjalnie moimi lamami, tak jak kiedyś robiłem na filmach, że żadnych cięć, po prostu patrzcie, jak lamie. Od Minecrafta będę się trzymał z daleka, jeżeli oczekujecie, że będę nagrywał jakieś Minecrafty. Może na jakieś specjale. Czekam, aż będzie new card. Powinno się pojawić new card. Proszę. Lecimy. Roblox nie będzie serią stale kontynuowaną, będę zawieszał kiedyś oczywiście i może przywrócę. Dobra. Level jest prosty. Są tak ma fajny. Bam, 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 bam. Ona w tym samym momencie co ona trololololololo. Dobra, ile ona ma przegranego czasu? <coughs> Na tej mapie im mniej masz przegranego czasu, tym jesteś lepszy, bo patrzę, mam przegrane 900 ileś tam sekund, 974 sekundy, a ona ma przegrane chyba 329. Tak, czyli jest całkiem niezła. Shit! Dobra, to mi nie wyszło. 14 minut nagrywania, a ja dalej, dalej lamię. Musimy coś działać. Cięć raczej nie będę robił, bo mówię. Wiem, że film może się wam wydać nudny, ale co mówię, to mój pierwszy film po reaktywacji kanału, więc proszę was, ludzie, o nadmierną wyrozumiałość w stosunku co do mojego kanału. Filmy się będą pojawiały, tak jak mówiłem kiedyś, czy nie kiedyś, tylko w zeszłym vlogu wczoraj, co tydzień. I mówię, od teraz się nie pojawił żaden filmik, żeby mój kanał mógł się spokojnie sam wypromować. Get donut. Shit. Ja się wydaje taki prosty, a jeden jest taki prosty. No już jest na ósmym. Siódmy jest po prostu dowalony, bo tam pamiętam, że były jakieś po prostu kolorowe platformy, niektóre pochylone, niektóre proste, a soundtrack był z Nyan Cata. Tak, z waszego ulubionego Tostokota, który z otworu zadniego wydala tęczę.
Przejdę. Ale będzie acquired new card. Shit! Tak blisko, tak blisko. Tak blisko. Nie, nie ma bata. Przejdę ten level i kończę ten wideo, bo... Nie, spróbuję chociaż przejść ten level. Widzę, że już się zbliża 20 minut nagrywania, więc... Mówię. Nie będę wam jakoś specjalnie przedłużał. Odcinki z Robloxa i takich mniejszych gier niezależnych będą się właśnie pojawiały, będą właśnie się rzadziej pojawiały i będą miały tak około właśnie 20 minut długości, a takie większe gry, na przykład mi planowany przeze mnie Let's Play z Protka, Prototype'a 1 i 2, będą miały właśnie odcinki po pół godziny. <clears throat> Od razu mówię, że tylko Prototype'a 2 mam spolszczonego, więc będę się starał wam tłumaczyć wszystko. Oczywiście dla niekumatych, którzy nie znają angielskiego. O. Tylko Prototype'a dwójkę kupiłem w takiej jakby oryginalnej, profesjonalnej wersji pudełkowej. I nie myślę sobie, że o nie, on ściągnął jedynkę pirata, nie oglądam. Nie, jedynkę nie jest pirat, jedynkę mam z gazety, z grami. Takiej bardzo fajnej, bardzo dobrej. Które pewnie nazwę, nie tytuł znacie. Więc... Ale dobra. Rozgadałem się, wiem, że to pewnie dobrze, pewnie źle. Ale ja tu próbuję przejść level, jest już około 17 minut. Babka przeszła chyba do levela 8. To tylko tu przejść. Tak! Mówiłem, że level dowalony. Spróbuję to przejść. Level wydaje się trudny do przejścia, ale jest prosty. Po prostu ciskam W i trzymam spację. Level wydaje się trudny, ale trudny jest. Więc w sumie wychodzi na to samo, więc nie wiem w sumie, co to powiedziałem. Ale dobra, mam to wychrzanić. Let's go then. Jeżeli Fraps nagrywa dźwięki, no to mówię. Shit. Będziecie mogli podziwiać ten piękny soundtrack zerżnięty z żywcem z Nyan Cata.
Lecimy. Skończę zanim misia wraca się do pokoju, bo kiedyś grałem w to, jak ona misia, no to nam chyba i teraz przerwę coś mu tylko, więc robię to tak, tak się wyrażę, na tajniaka. Okej, teraz znowu możemy do spacji maszowanej. Co to było? Czy wy to widzieliście? Skoczyłem na platformę, się od niej odbiłem. Chyba nie. Przegranych mam 1279 sekund. Dobra. Wygramy to. Przeszedłem za daleko? Tak, przeskoczyłem platformę. Przepraszam na chwilę, że muszę zrobić cięcie, a jednak nie muszę zrobić cięcie, tylko Facebook tutaj leci. Facebook mi się tutaj daje sobie znać. Dobra. Już możemy wracać do grania, przejdę tylko ten level i lecimy. Przepraszam, mówię, że słabą jakość głosu, ale nie mam mikrofonu, bo wszystkie moje słuchawki z mikrofonem się albo porozwalały, albo pogubiły, albo sam mikrofon poodpadał. Dobra. Last time, my dear. Dobra, tego nie było, tego się nie wytnie, ale tego nie było. Teraz będzie last time. Myszka mi się zacięła. Nie pisz mi tu. Uważam do tego Facebooka po prostu. Jest tam 8, cześć. Asus.pl, o, Polak nawet fajnie. Może kiedyś, jak mój kolega dostanie Skype'a, to go wyciągnę na Robloxa. Ale to plany na przyszłość. No to dobra. W tym odcinku naszego Robloxa... Czekajcie, zmienię kamerę. W tym odcinku naszego Robloxa to by było na tyle, moi widzowie. Dziękuję wam za oglądanie. Mówi do was MasterOfEverything. A to był pierwszy odcinek z Roblox mapy Speed Run 4. Do widzenia wszystkim.